Zapraszamy teraz kolejnego prelegenta, pan Tomasz Poliszak z firmy Agrimpex. I mam nadzieję, jestem zresztą przekonana, że pan nam powie tu wszystko, jak okryć podłoże, jak okryć truskawkę, kiedy, jak to zrobić, jak zmechanizować tę czynność, czy truskawki już teraz odkrywać, czy nie. Zapraszam do prezentacji i czy się słyszymy? Panie Tomaszu, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
O, super. Dzień dobry, zapraszamy do wygłoszenia prezentacji.
Tak jak tutaj mnie Pani już przedstawiła, nazywam się Tomasz Poliszak, jestem przedstawicielem firmy Agrimpex. Firma Agrimpex od ponad 25 lat zajmuje się sprzedażą, jak również wdrażaniem nowych technologii z wykorzystaniem agrowłóknin okrywających, ściółkujących, jak również folii ściółkujących. Może zaczniemy tutaj od zakładania plantacji, ściółkowania czarną agrowłókniną Pegas Agro. Co daje nam takie ściółkowanie? Takie ściółkowanie przede wszystkim eliminuje nam zachwaszczenie, eliminuje chwasty jednoroczne i wieloletnie, także nie musimy tutaj stosować herbicydów. Zostaje nam usunięcie zachwaszczenia pomiędzy pasami. Można to zrobić mechanicznie, można ściółkować słomą, która ogranicza, również można niszczyć chemicznie. W miejscach, gdzie posadzone są rośliny, zachwaszczenie może pojawić się w pierwszym roku w otworach, gdzie sadzone są rośliny, ale w kolejnych <clears throat> latach już rośliny tutaj się rozrastają i nie ma tego problemu zachwaszczenia w otworach. Drugą taką ważną zaletą agrowłókniny ściółkującej jest również utrzymanie odpowiedniej wilgotności i temperatury w strefie systemu korzeniowego. Włóknina jest porowata w porównaniu z folią, ona przepuszcza wodę w 100%. W związku z tym część tej wody odparuje, ale duża część zostanie zatrzymana przez okrywę i co stworzy nam szczególnie w dłuższych okresach suszy optymalną wilgotność w strefie systemu korzeniowego. Trzeba tutaj, należy zakładać również linie kroplujące pod agrowłókninę, pomimo że przepuszcza wodę opadową, ale żeby to nawożenie, fertygacja była skuteczna, zakładamy tutaj dwie linie kroplujące w przypadku uprawy dwurzędowej, a nawet bym powiedział, że w przypadku jednorzędowej też należy założyć dwie linie kroplujące. W agrowłókninie możemy dodatkowo jeszcze wykonać nawożenie posypowe, rozsypać tutaj nawóz pomiędzy dwoma rzędami i gdy przyjdzie deszcz, granulki nawozu rozpuszczą się i przejdą w strefę systemu korzeniowego.
Również optymalne ściółka podwyższa wczesną wiosną, szczególnie temperaturę gleby, co powoduje optymalne pobieranie przez rośliny składników pokarmowych. Jak wiecie Państwo, niektóre składniki pokarmowe poniżej granicznych temperatur nie są pobierane przez rośliny. Ściółka podnosi tą temperaturę, także rośliny bardziej wykorzystują te składniki pokarmowe. Również, o czym tutaj już moja przedmówczyni też mówiła, że ściółki ograniczają porażenie przez szarą pleśń. Niestety zabiegi chemiczne trzeba przede wszystkim wykonywać, ale tutaj ściółka nam izoluje owoce, one bezpośrednio nie stykają się z glebą i także ogranicza to porażenie, szczególnie w latach mokrych, gdy jest dużo opadów deszczu, podczas zbiorów truskawki. Taki przykład mieliśmy w ubiegłym roku. Również na plantacjach ściółkowanych agrowłókniną nie występują odparzenia owoców w porównaniu z folią, gdzie takie odparzenia mogą wystąpić, dlatego że gdy podczas wysokich temperatur intensywnie nawadniamy plantację, woda, która odparowuje, chłodzi owoce. Również tutaj warunki fitosanitarne wokół roślin ściółki poprawiają, owoce są czyste, niezapiaszczone. Tutaj proszę, zapraszam Państwa do poglądania krótkiego filmu, jak zakładać plantację za pomocą maszyny. Firma Agrimpex posiada aktualnie dwie takie maszyny, jedną mniejszą, drugą większą. Zasady działania obydwu są takie same. Maszyna posiada glebogryzarkę, która dodatkowo rozdrabnia glebę, aktywny wał, który optymalnie zagęszcza glebę, tak, co powoduje, że w kolejnych latach uprawy zagony nie opadają. Maszyna może rozkładać dwie linie kroplujące, również maszyna większa możemy za pomocą maszyny większej aplikować nawozy przy zakładaniu zagonów.
W systemie sadzenia z wykorzystaniem agrowłókniny na podwyższonych zagonach może być to system dwurzędowy, może być system jednorzędowy. W systemie dwurzędowym optymalną taką szerokością, którą stosujemy, to jest szerokość 1,2 metra. W przypadku uprawy jednorzędowej to jest 1,06 metra. W przypadku uprawy dwurzędowej tutaj rozstaw pomiędzy rzędami możemy dowolnie regulować. Z reguły optymalnym takim rozstawem to jest 33 cm przy wykorzystaniu szerokości 1,2 metra. Natomiast rozstawy między roślinami regulujemy tutaj w związku z tym, że rośliny mają różny pokrój, różną siłę wzrostu. Rośliny o dużej sile wzrostu trzeba bardziej rozsuwać w rzędzie, natomiast rośliny o mniejszym pokroju możemy ten rozstaw zastosować tutaj mniejszy. Również plantacje zakładane są na folii. Różnica między agrowłókniną a folią to jest taka, że folia nie przepuszcza wody opadowej. Tutaj nie możemy dodatkowo zastosować nawożenia na wiosnę posypowego bądź w jesieni. I na folii również mogą występować odparzenia tutaj owoców, szczególnie w przypadku upraw odmian późnych lub odmian powtarzających, gdzie te temperatury w tych okresach są bardzo wysokie. W przypadku uprawy jednorzędowej to tutaj rozstaw między roślinami również regulujemy w zależności od ich siły wzrostu. Rozstawy między pasami to jest tutaj około 80-90 cm, natomiast pas przy uformowaniu zagon, przy uformowaniu maszyną posiada wymiary na górze 60 cm, u podstawy 80 cm, na górze jest płaski. Tutaj też widać na slajdzie w przypadku sadzenia dwurzędowego nacięte otwory. My takie dla Państwa otwory możemy w tej chwili naciąć. Mamy taką możliwość, są to krzyże 15 na 15 cm.
Niestety sadzić musimy już ręcznie rośliny na zagonach. Możemy wykorzystywać do tego rodzaju widełki lub łopatki. Tutaj ważne jest jeszcze właśnie wielkość tych otworów. Myśmy różne już planowaliśmy robić mniejsze otwory, większe, zastanawialiśmy się, jakie one mają być wielkości. Okazało się, że 15 na 15 cm wcale ten otwór nie jest za duży, ponieważ roślina się później rozrasta, wytwarza korony, te korony muszą się przekorzeniać. Jak są zbyt małe otwory, jak widać tutaj na zdjęciu, nacięcia wzdłużne, one wystarczą w początkowej fazie po posadzeniu. Później włóknina dosłownie wrasta w rośliny. Także te otwory trzeba na samym początku poszerzyć. Problem zachwaszczenia pojawia się w tych otworach, gdy rośliny są małe w pierwszym roku, w kolejnych latach, jak rośliny się rozrosną, już tego problemu nie ma. Tutaj różnica między plantacjami zakładanymi na płasko, a na zagonach. Jak widzicie Państwo, na ciężkich glebach, szczególnie podczas dłuższych opadów deszczu, plantacje sadzone na płasko są całkowicie zalane, natomiast w przypadku podniesionych zagonów ta woda gromadzi się pomiędzy zagonami. Dodatkowo dobrze jest też wyściółkować tutaj pomiędzy zagonami plantację słomą. Słoma ograniczy nam również zachwaszczenie, tylko musimy pamiętać, żeby tej słomy nie położyć za wcześnie. Ją należy położyć po majowych przymrozkach, ponieważ energia ta cieplna, która wydostaje się z gleby, ona tworzy taką barierę ochronną i również chroni nam w okresie przymrozków. Słomą po prostu zaizolujemy glebę i nie uzyskamy tego efektu ochrony przez tą energię cieplną. Jakie szerokości włóknin występują? Od 0,8 do 1,60 m. Optymalną szerokością, tak jak mówiłem, w przypadku sadzenia dwurzędowego to jest 1,20 m, w przypadku sadzenia jednorzędowego to jest 1,06 m. Folie do ściółkowania od 1,20 m do 1,60 m. Również ważnym aspektem jest tutaj okrywanie roślin, plantacji na zimę. Bezśnieżne zimy w ostatnich latach i bardzo, bardzo duże spadki temperatur poniżej zera potrafią wyrządzić bardzo duże szkody na plantacjach truskawki. Okrywanie tutaj na zimę zabezpiecza nam szczególnie korzenie, pąki kwiatowe, jak również korony truskawek.
Na wiosnę, w przypadku okrywania wiosennego, tutaj jeszcze wrócę do okrywania na zimę, jaką agrowłókninę zastosować. Najbardziej popularną agrowłókniną jest agrowłóknina Pegas Agro o gramaturze 23 gram. Można również zastosować agrowłókninę o gramaturze 30 gram. Natomiast w przypadku okrywania wiosennego możemy zastosować agrowłókninę o gramaturze 19 gram bądź 21 gram. 21 gram Agromarina Max. To jest nasz nowy produkt, który wprowadziliśmy do sprzedaży 3 lata temu. Charakteryzuje się on tym w porównaniu ze standardowymi włókninami, że od razu po rozłożeniu przepuszcza wodę opadową, czyli w początkowej fazie nie ma tego przygniatania roślin podczas opadów deszczu przez okrywę. Okrycie wiosenne powoduje nam przyspieszenie owocowania do kilkunastu dni i przede wszystkim ochronę przed wiosennymi przymrozkami. Jak wiecie Państwo, przymrozki wiosenne mogą wyrządzić bardzo duże szkody na plantacjach, mogą całkowicie zniszczyć kwiatostany, jeżeli one są w pełni kwitnienia, w pełni otwarte, rozwinięte. Agrowłókninę, jeżeli okrywamy plantację agrowłókniną o gramaturze 23 gram, ją zostawiamy do wiosny, nie ma tutaj potrzeby zmiany agrowłókniny w okresie wiosny na lżejszą. Kiedy okrywać plantację? Plantację okrywamy, z reguły jest to grudzień, może być listopad, może być nawet styczeń. Wszystko zależy od przebiegu temperatur. W ostatnich latach te temperatury, no, bywa tak, że w grudniu, w styczniu są dodatnie i nawet plantacje były przykrywane w tym roku około połowy stycznia. Niektóre były przykryte ze względu na dostępność pracowników już w grudniu. Na tych plantacjach się też nic nie działo, ale mówię, niektóre plantacje były przykrywane dopiero początkiem stycznia. Także to wszystko zależy od przebiegu temperatur i taka decyzja po wystąpieniu przez okres tygodnia temperatur w granicach -5, -6, gdy rośliny już pójdą w stan spoczynku, możemy takie plantacje śmiało przykrywać. Kiedy odkrywać? No, plantacje w tej chwili jest taki dobry okres na odkrycie plantacji, wyczyszczenie suchych liści, zrobienie pierwszych zabiegów i następnie po okresie 2-3 dni przykrycie plantacji. Dlaczego 2-3 dni? Dobrze jest, jeżeli nie występują w nocy przymrozki po wykonaniu pierwszych zabiegów.
Zostawić jeszcze na przynajmniej jeden dzień plantację odkrytą, z tego względu, że okrywa może tutaj spotęgować działanie środka chemicznego. Producenci przewidują przy stosowaniu środków chemicznych odparowanie środka. Jeżeli zaraz po zabiegu przykryjemy plantację, no może to niekorzystnie wpłynąć na rośliny. Także ja zalecam zostawienie przynajmniej jeden dzień po zabiegu odkrytej plantacji. Tutaj jeszcze pokażę Państwu, przeprowadziliśmy takie doświadczenie w Lubelskim, w Karczmiskach, na plantacji truskawki w celu porównania uszkodzeń mrozowych. Do oceny została przyjęta pięciostopniowa skala bonitacyjna od 0 do 4 i każdy tutaj stopień pokazuje procent uszkodzonych roślin na przekroju podłużnym. Porównywane były trzy odmiany: Elegance, Zenga Zengana, Rumba. Plantacja została założona w 2017 roku w maju, sadzonek Frigo, nie owocowała w roku sadzenia. Następnie plantacja była w okresie grudnia przykryta na zimę i oceny dokonano na wiosnę w 2018 roku. Plantacja była założona na czarnej agrowłókninie, na podniesionych zagonach, okrywana była agrowłókniną o gramaturze 23 gram. Część plantacji była nieokryta w celu porównania uszkodzeń mrozowych w okresie zimy. I tak to wyglądało. Wykres z lewej strony przedstawia tutaj stopień uszkodzeń roślin, natomiast tabela przedstawia ilość uszkodzonych roślin na plantacji. I jak tutaj widać, że okrywanie pozytywnie wpłynęło na stopień uszkodzeń roślin, jak również na ilość uszkodzonych roślin w przypadku odmian Zenga Zengana i Elegance. W przypadku rumby ilość uszkodzonych roślin w okresie zimy była podobna, ale jak Państwo popatrzycie na wykres, to stopień uszkodzeń był prawie dwa razy mniejszy w przypadku odmiany rumba. Te uszkodzenia, stopień tych uszkodzeń czy ilość uszkodzeń roślin wynika też z charakterystyki odmian. Także tutaj widać, że pozytywnie okrywanie plantacji na zimę znacznie zmniejszyło stopień uszkodzeń, jak również ilość uszkodzonych roślin, jak w przypadku odmian Zenga Zengana i Elegance.
Tutaj jeszcze pokażę, jak agrowłóknina może niwelować temperatury. To są dane ze stacji meteorologicznej z regionu Czerwińska i pomiar był wykonany 16 kwietnia. Temperatura na polu o 5-6 rano dochodziła do minus 8 stopni, natomiast w tunelu plantacja była truskawki przykryta agrowłókniną o gramaturze 23 gram i tutaj temperatura nie spadała poniżej 6 stopni. Wszystko też zależy głównie od nasłonecznienia w ciągu dnia. Jeżeli jest dzień bezchmurny, ta różnica może być mniejsza. <clears throat> Jeżeli jest dzień bardzo słoneczny i mocno nam nagrzeje glebę, także w nocy ta gleba też będzie oddawać to ciepło i te spadki temperatur, różnice temperatur będą dużo mniejsze. Jak mocować agrowłókniny? Agrowłókniny mocować najlepiej za pomocą worków, waga około 5 kg, worek od worka w przypadku szerokich agrowłóknin na przykład 12,65 metra, nie więcej niż 1,5 metra. Dobrze jest na okres zimy jeszcze porzucać nieregularnie na środek agrowłókniny worki, po to, żeby zmniejszyć uszkodzenia mechaniczne okrywy. Czym będziemy stosować szersze agrowłókniny, tym też będzie mniej rzędów brzegowych. Rzędy brzegowe są to te rzędy w tym miejscu, w którym okrywa jest mocowana do podłoża. One są bardziej narażone na przygniatanie, jak również tutaj rośliny będą bardziej narażone na uszkodzenia przez majowe przymrozki, ponieważ kwiatostany bardziej przylegają tutaj do okrywy. Także ja dziękuję bardzo za uwagę. Myślę, że nie przekroczyłem czasu.
Bardzo dziękujemy i chciałam zadać panu pytania, które się pojawiły, a mianowicie, czy jeśli wyściółkuję moją plantację agrowłókniną ściółkującą Pegas Agro 50 gram, to przepuszcza ona wodę na tyle, jeśli nie mam nawadniania kroplowego pod agrowłókniną?
Tak, przepuści. Agrowłóknina przepuszcza, jak już mówiłem, w 100% wodę opadową i tutaj nawet jeżeli nie będzie linii kroplujących, to w porównaniu z tradycyjnie sadzonymi, zakładanymi plantacjami w gruncie, tutaj pod okrywą będzie odparowanie mniejsze, także okrywa zatrzyma dużą część wilgoci w glebie zatrzyma.
No jeżeli chodzi o nawożenie, to tutaj granule się rozpuszczą, tak jak mówiłem, można posypowo stosować dodatkowo po agrowłókninie, nawóz rozsypać. No trzeba bardziej pewnie też jakieś więcej zabiegów dolistnych wykonać, z nawożeniem dolistnym. No ta fertygacja jest najbardziej skuteczna, to nawożenie pod korzeń, ono jest najbardziej skuteczne.
Bardzo dziękuję. I kolejne pytanie. Zawsze broniłem się przed ściółkowaniem agrowłókniną i przykrywaniem, ale teraz chyba będę to robił. Proszę tylko powiedzieć, gdzie można oddać do utylizacji agrowłókninę czy folię ściółkującą.
Bardzo dobre pytanie. My też mamy ten problem, jest problem z tą utylizacją i my go mamy i Państwo też go macie. Gdzie można oddać? Firmy recyklingowe nie chcą włóknin przyjmować, ponieważ one są zabrudzone. Folie tak, chcą przyjmować, bo jest ona czysta, natomiast włóknina jest porowata, tam osadza się ziemia i nie chcą tego przyjmować. To trzeba jedynie po prostu do zakładów, gdzie prowadzą utylizację takich materiałów sztucznych.
Czy zatem może Pan podać jakiś przykładowy zakład?
No nie wiem, w każdym rejonie trzeba po prostu szukać takiego zakładu. No ja tutaj w rejonie lubelskim na przykład cegielnia jest w okolicach Chełma, która tam odkupuje materiały takie jak agrowłóknina z polipropylenu, ponieważ mają piec przystosowany do palenia w tej cegielni i tam spalają te materiały.
To z pewnością problem nie tylko z agrowłókniną, z wełną mineralną, ale no w ogóle z tymi materiałami używanymi do produkcji ogrodniczej. On jest tak naprawdę nierozwiązany i plantatorzy są pozostawieni często z tym problemem po prostu sami sobie. Ale to już nie do Pana w tym momencie pytanie. I jeszcze trzecie, jaką zaleca Pan na wiosnę do okrycia? 19, 21 czy 23 gramy? Na ile te różnice są istotne?
Ja tutaj z tego względu, że te przymrozki, no przymrozki to można powiedzieć przykład ubiegłej wiosny, że występowały tutaj w maju, kwietniu, maju mrozy, bo w granicach temperatura spadała do poziomu -6, -7 stopni poniżej zera i niektóre plantacje nawet w takich zastoiskach mrozowych, gdzie się znajdowały, to były przykrywane podwójnie w celu ochrony, one już były w pełni kwitnienia w okresie maja. Ja tutaj bym bardziej zalecał włókninę 21 bądź 23 gramy. 21 bym polecał, jeżeli to jest tylko i wyłącznie okrycie wiosenne. Jeżeli się pan nosi z zamiarem okrywania na kolejną zimę, to tutaj bym polecał agrowłókninę o gramaturze 23 gram.
Bardzo dziękujemy. Wyczerpały się pytania zadane przez naszych widzów. Jeśli pojawią się później, to ja zwrócę się do Pana z prośbą o odpowiedź i zamieścimy na stronie. Bardzo dziękujemy za wyczerpującą prezentację.